Armia to nie miejsce dla kobiet, które nie potrafią unieść własnego ciężaru. Słowa przecięły powietrze jak odłamki szrapnela, wyplute przez sierżanta Doyle'a podczas porannej musztry, a jego głos niósł się po placu ćwiczeń z celowym okrucieństwem. Szeregowa Elena Torres stała przez chwilę jak sparaliżowana, a jej serce waliło pod ciężarem jego słów. Nie pierwszy raz je słyszała lub coś w tym rodzaju, ale za każdym razem uderzały głębiej, zostawiając siniaki tam, gdzie nikt nie mógł ich zobaczyć. Pozostali rekruci poruszyli się niespokojnie. Niektórzy odwracali wzrok, inni uśmiechali się pod nosem, jakby z wdzięcznością, że to nie oni znaleźli się w centrum uwagi. Elena zacisnęła szczękę. Chciała odkrzyknąć, udowodnić w tej chwili, że jest tak samo zdolna jak każdy z nich, ale ciało ją zdradziło. Pot spływał jej po twarzy, ramiona drżały po ostatniej serii pompek, a płuca łapały powietrze w nierównych haustach. Nienawidziła siebie za to, że wygląda na słabą, a jego jeszcze bardziej za to, że dokładnie wiedział, kiedy uderzyć. Doyle czerpał z tego satysfakcję, znajdował najmniejszą szczelinę w czyjejś zbroi i rozchylał ją swoimi słowami. Później, gdy maszerowali w kierunku koszar, Elena trzymała wzrok wbity prosto przed siebie. Rytm butów uderzających o żwir zwykle ją uspokajał, przypominał, że jest częścią czegoś większego niż ona sama. Dziś tylko potęgował jej upokorzenie. Szeregowy Jameson, maszerujący obok niej, szepnął: nie przejmuj się nim. To dupek dla wszystkich. Wymusiła lekki uśmiech, ale wiedziała, że to nieprawda. Doyle żywił do niej szczególną pogardę, jedynej kobiety w oddziale, i dbał o to, by nikt o tym nie zapomniał. Tej nocy Elena siedziała na swojej pryczy, wpatrując się w migoczące nad nią słabe światło. Dłonie miała zdarte i pokryte pęcherzami od treningu. Wciąż słyszała głos Doyle'a, szyderstwo w jego tonie. Pierś ścisnęła jej złość, ale pod nią kryło się coś ostrzejszego – strach. A co jeśli miał rację? Co jeśli się do tego nie nadawała? Zaciągnęła się, by coś udowodnić, nie tylko światu, ale i sobie. Dorastając w małym miasteczku, zawsze była tą cichą dziewczyną, po której nikt się wiele nie spodziewał. Kiedy powiedziała rodzinie, że chce wstąpić do wojska, jej ojciec roześmiał się nie złośliwie, ale z niedowierzaniem. Ty, powiedział, nie masz do tego charakteru. Jego wątpliwości rozpaliły w niej ogień, ale teraz ten ogień niebezpiecznie przygasał.
Następny dzień nie przyniósł litości. Ćwiczenia na torze przeszkód w palącym słońcu sprawiły, że z trudem łapała oddech. Doyle patrzył, jak potyka się na ścianie linowej i mruknął na tyle głośno, by inni usłyszeli. Widzicie? Ciężar. Kilku rekrutów zachichotało. Twarz Eleny oblał rumieniec, ale zmusiła się, by wrócić na ścianę, jej palce chwytały linę, a każdy mięsień w jej ciele krzyczał. Kiedy dotarła na szczyt, nie świętowała, szepnęła tylko do siebie: jutro znowu, jutro silniejsza. W mesie siedziała sama. Pomieszczenie tętniło rozmowami, brzękiem tac, wybuchami śmiechu. Rysowała łyżką kółka na stole, straciwszy apetyt. Po drugiej stronie sali Doyle opierał się o ścianę, obserwując ją z uśmieszkiem. Nie chodziło tylko o jej sprawność fizyczną. Chciał, żeby zrezygnowała. Chciał, żeby potwierdziła każde jego uprzedzenie. Ale poprzedniej nocy Elena coś postanowiła. Nie da mu tej satysfakcji. Jeśli chciał ją złamać, będzie musiał walczyć o każdy jej kawałek. Przypomniała sobie o zbliżającym się ćwiczeniu z miotaczem ognia, zaawansowanym treningu, w którym niewielu odnosiło sukces za pierwszym razem. To będzie jej chwila, pomyślała, szansa, by zamienić jego pogardę w milczenie. Mijały dni, a ona trenowała samotnie po godzinach, ciągnąc worki z piaskiem, aż paliły ją ramiona, biegając okrążenia w ciemności, gdy inni spali. Jej ciało bolało w sposób, o jakim nie miała pojęcia, ale z każdym bólem pojawiał się przebłysk dumy. Nikt jej nie widział, nikt nie klaskał, ale szeptała do siebie: to tutaj wygrywam, w cieniu przed świtem. Elena nie wiedziała, że Doyle już wprowadził w życie swój plan. Dla niego nadchodzące ćwiczenie nie było tylko testem dla rekrutów, było idealną sceną, by upokorzyć ją na oczach wszystkich. Świt był ostry i zimny, gdy nadeszło ogłoszenie. Ćwiczenie z miotaczem ognia o 6:00, pełne oporządzenie bojowe, bez wyjątków. Słowa przetoczyły się przez koszary jak grzmot, zrywając wszystkich na nogi. Puls Eleny przyspieszył, ale zamaskowała to wyuczonym spokojem. Czekała na tę chwilę, wykuwając się ze stali w cieniu, gdy inni odpoczywali. Jednak w głębi duszy znała stawkę. Jeden błąd, jedno potknięcie, a Doyle wykorzysta to, by na zawsze pogrzebać jej reputację. Rekruci zebrali się na skraju poligonu, gdzie zwęglone sylwetki drewnianych cel stały jako ponure przypomnienie poprzednich ćwiczeń. Sam miotacz ognia spoczywał na stole, jego metalowa obudowa lśniła wczesnym światłem. Ciężki, nieporęczny, niebezpieczny. Nie była to broń dla ludzi o słabym sercu.
Elena w milczeniu studiowała jego mechanikę, zapamiętała proporcje mieszanki paliwowej, ćwiczyła w myślach ruchy, aż stały się jak odruch. Doyle przechadzał się wzdłuż szeregu rekrutów, wykrzykując instrukcje z uśmieszkiem, który zdawał się na stałe wyryty na jego twarzy. Gdy jego wzrok padł na Elenę, zatrzymał się celowo. Torres, powiedział głosem ociekającym pogardą, spróbuj się nie podpalić. Nie mamy budżetu na niańczenie. Przez grupę przetoczył się śmiech, ostry i raniący. Szczęka Eleny zacisnęła się, ale nic nie powiedziała. Odmówiła mu satysfakcji zobaczenia, jak się wzdryga. Jeden po drugim rekruci występowali, zakładali ciężar broni i uwalniali kontrolowane strumienie ognia na cele. Niektórym udawały się czyste strzały, inni się chwiali, ale ćwiczenie było brutalne dla wszystkich. Zapach palonego drewna unosił się ciężko w powietrzu, mieszając się z potem i nerwami. Gdy wywołano jej nazwisko, Elena wystąpiła naprzód. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Czuła na sobie każdą parę oczu, czekających, wątpiących. Doyle skrzyżował ramiona, opierając się, jakby przygotowywał się na rozrywkę oglądania jej porażki. Ciężar miotacza ognia wcisnął się w jej ramiona, cięższy niż sobie wyobrażała nawet podczas swoich prywatnych ćwiczeń. Poprawiła pasy, wzięła wdech i skupiła wzrok na celu. Jej pierwszy strumień ognia ryknął do życia, kontrolowana fala zniszczenia, która oświetliła drewnianą kukłę oślepiającym żarem. Przez tłum przeszedł szmer podziwu. Poprawiła postawę, chwyt i posłała kolejną falę wzdłuż linii celów. Płomienie były jej posłuszne, precyzyjne i nieustępliwe. Kiedy zwolniła spust, pole stało w ogniu kontrolowanego pożaru, a każdy cel został pochłonięty. Przez krótką, migoczącą chwilę panowała cisza, a potem okrzyki. Rekruci, którzy jeszcze kilka godzin temu z niej drwili, teraz gwizdali i klaskali, nie mogąc zaprzeczyć temu, co właśnie zobaczyli. Uśmieszek Doyle'a zniknął, a jego szczęka zacisnęła się, gdy autorytet wymykał mu się z rąk. Elena spokojnie zdjęła broń, odkładając ją ostrożnie. Jej pierś unosiła się ciężko, ale twarz pozostawała bez wyrazu. Ale Doyle nie skończył. Szczęście początkującego, powiedział chłodno, jego głos przeciął aplauz. Zobaczymy, jak sobie poradzisz pod presją. Dał znak asystentom, którzy zaczęli ustawiać nowy tor, ten bardziej niebezpieczny, z ruchomymi celami i zasłonami dymnymi, by utrudnić widoczność. Był to improwizowany dodatek, o którym nikomu nie wspomniał. W szeregach rozległy się szepty. To nie było zgodne z procedurą, ale nikt nie odważył się mu otwarcie sprzeciwić.
Gardło Eleny zacisnęło się. Mogła odmówić, wskazać, że ćwiczenie jest niesprawiedliwe, ale w oczach Doyle'a i wszystkich patrzących byłoby to poddanie się. Skinęła głową raz powoli i wróciła na stanowisko. Dym niemal natychmiast wypełnił powietrze, gryzący i duszący. Jej widoczność spadła prawie do zera. Chwyciła mocniej miotacz ognia, słuchając zamiast patrzeć, przypominając sobie każdy krok treningu. Syk poruszających się celów przecinał mgłę. Ustabilizowała się, wzięła głęboki wdech i pozwoliła, by ogień przemówił za nią. Płomienie przecięły ciemność, ryczące łuki światła, które znalazły swoje cele. Drewno pękało i rozszczepiało się, gdy pochłaniał je żar. Poruszała się metodycznie, jak tancerka, lawirująca wśród dymu i cieni, a każdy wybuch ognia był krokiem w jej buncie. Tłum milczał, wstrzymując oddech. Gdy ostatni cel rozpadł się w proch, Elena zachwiała się, pot szczypał ją w oczy, a płuca płonęły. Dym powoli opadał, odsłaniając zniszczenie, którego dokonała. Każdy cel zniszczony, ani jeden nie pozostał. Cisza trwała, aż Jameson, jej cichy sojusznik, krzyknął: Tak się to robi. Rekruci znów wybuchnęli okrzykami radości, tym razem głośniej. Ich głosy wstrząsnęły powietrzem. Twarz Doyle'a pociemniała. Jego autorytet pękał pod ciężarem jej triumfu. Elena, wciąż łapiąc oddech, spojrzała na niego, nie z arogancją, ale ze spokojnym wyzwaniem. Po raz pierwszy zobaczyła, jak się waha. Tej nocy, leżąc na pryczy, Elena nie czuła zwycięstwa. Jeszcze nie. Wiedziała, że Doyle wróci silniejszy, że jego duma nie pozwoli, by jej wygrana pozostała bez odpowiedzi. Ale po raz pierwszy, od kiedy się zaciągnęła, poczuła coś silniejszego niż strach, przynależność, a wraz z nią ostrą krawędź determinacji. Szepnęła do siebie w ciemności: to nie koniec. Nie dopóki nie nauczy się, co to znaczy mnie nie doceniać. Dni po ćwiczeniu z miotaczem ognia zmieniły coś w powietrzu. Rekruci, którzy kiedyś trzymali dystans, teraz witali Elenę z szacunkiem, skinieniem głowy. Niektórzy nawet prosili ją o rady, ich ton był szczery, a nie kpiący. Po raz pierwszy poczuła się mniej obco. Jednak pod powierzchnią czuła, że nadciąga burza. Milczenie Doyle'a było głośniejsze niż jakakolwiek obelga, którą kiedykolwiek rzucił, a Elena wiedziała, że to nie jest poddanie się, to kalkulacja.
Podczas ćwiczeń taktycznych Doyle przyglądał jej się jeszcze uważniej. Przydzielał jej najcięższe zadania: noszenie dodatkowego sprzętu, wydłużone biegi, dowodzenie oddziałami z niemal niemożliwymi do wykonania celami. Za każdym razem znosiła ten ciężar w milczeniu, odmawiając załamania się pod jego presją. Ale zmęczenie ją zżerało, szepcząc wątpliwości do ucha w nocy, gdy w koszarach zapadała cisza. Pewnego wieczoru, po 14-godzinnym ćwiczeniu, które sprawiło, że jej ciało drżało, weszła chwiejnie do łaźni. Woda była zimna, a ona oparła się o ścianę, wpatrując się w swoje odbicie w pękniętym lustrze. Oczy miała przekrwione, twarz bladą, usta zaciśnięte w cienką linię. Zastanawiała się nie po raz pierwszy, czy ta walka z Doylem jest tego warta. Armia miała być o jedności, braterstwie, a jednak czuła tylko izolację. Jameson znalazł ją później, siedzącą samotnie przy ognisku przed koszarami. Wiesz, że on się ciebie boi, prawda? Powiedział, siadając obok niej na ławce. Elena zmarszczyła brwi. Boi się? On mnie nienawidzi. Na jedno wychodzi. Wzruszył ramionami Jameson. Upokorzyłaś go na oczach wszystkich. Dla facetów takich jak Doyle autorytet to wszystko, co mają. Gdy go podważasz, wpadają w panikę. On nie tylko próbuje cię złamać, Torres. On próbuje chronić siebie. Słowa te zapadły w nią głęboko, cięższe niż sprzęt, który nosiła. Czy to mogła być prawda? Czy jej walka polegała mniej na udowadnianiu swojej wartości, a bardziej na obnażaniu kruchości Doyle'a? Ta myśl jej nie pocieszyła, zaostrzyła jej determinację. 2 tygodnie później oddziałowi przydzielono symulowaną misję bojową, nocną infiltrację w trudnym terenie w celu zdobycia ufortyfikowanej pozycji bez wykrycia. Był to test wytrzymałości, pracy zespołowej i przywództwa. Doyle oczywiście mianował Elenę dowódcą oddziału, uśmiechając się pod nosem, gdy to ogłaszał. Zobaczymy, czy potrafisz dowodzić ludźmi tak dobrze, jak bawisz się ogniem, powiedział. Misja rozpoczęła się pod bezksiężycowym niebem. Las wokół nich był gęsty od cieni. Elena poruszała się ostrożnie, dając sygnały swojej drużynie gestami rąk, nasłuchując każdego dźwięku. Ziemia była śliska od błota, gałęzie trzaskały pod nieostrożnymi butami. Czuła napięcie mężczyzn za sobą. Niektórzy ufali, inni czekali na jej porażkę. W połowie drogi raca rozświetliła nocne niebo. Za wcześnie, za blisko. Ktoś się poślizgnął. Patrol wroga ich zauważył i wybuchł chaos. W powietrzu rozległy się strzały. Ślepe naboje eksplodowały z ogłuszającą siłą. Serce Eleny waliło. Miała sekundy na działanie. Rozdzielić się, flanka z lewej. Krzyknęła, jej głos przebił się przez panikę.
Jameson ruszył natychmiast, ciągnąc za sobą dwóch innych. Elena poprowadziła resztę przez zarośla, lawirując między drzewami. Każdy krok był hazardem w ciemności. Strzały nie ustawały, nieustępliwe. Gdy przegrupowali się w pobliżu celu, pot spływał jej po twarzy, a ręce drżały. Przeskanowała grupę, brakowało dwóch. Pierś jej się ścisnęła. Zawiodła ich, pomyślała. Ale wtedy z cienia wyłonił się Jameson, ciągnąc za sobą maruderów, uśmiechając się przez błoto na twarzy. Wspólnie zaatakowali cel, koordynując działania z precyzją, która zadziwiła nawet Elenę. Zanim go zabezpieczyli, wróg poddał się, uznając ich zwycięstwo. W obozie twarz Doyle'a była jak z kamienia. Rekruci byli podekscytowani, klepali Elenę po plecach, tym razem ich okrzyki były szczere. Poprowadziła ich, a oni poszli za nią. Ale Doyle nie skończył. Wystąpił naprzód. Jego głos był cichy, wykalkulowany. Ciesz się swoim małym zwycięstwem, Torres, ale pamiętaj, symulacje to zabawa. Tam w prawdziwej walce wahanie zabija, a ja widziałem wahanie w twoich oczach. Jego słowa uderzyły głęboko, bo nie były całkowicie błędne. Zawahała się, gdy wystrzeliła raca, gdy myślała, że straciła swoich ludzi. Strach sparaliżował ją na ułamek sekundy i nie mogła temu zaprzeczyć. Tej nocy nie mogła zasnąć. Odtwarzała misję w kółko, racę, panikę, ułamek sekundy opóźnienia. Czy Doyle miał rację? Czy nosiła w sobie słabość, która pewnego dnia mogłaby kosztować życie? Wstała przed świtem, sznurując buty drżącymi rękami. Jeśli Doyle zamierzał ją testować, ona będzie testować siebie jeszcze bardziej, Deli. Wyciągnie tę słabość na światło dzienne i będzie się z nią mierzyć, aż pęknie. Elena nie wiedziała, że prawdziwa walka jest bliżej niż sobie wyobrażała, a pole bitwy nie będzie czekać, aż pokona swój strach. Alarm rozdarł obóz o 3:00. Niezwykła syrena treningowa, ale przeszywający wrzask zarezerwowany dla sytuacji awaryjnych. Rekruci zerwali się na równe nogi, zdezorientowani. Serce Eleny waliło, gdy w pośpiechu zakładała oporządzenie. Adrenalina rosła, zanim jej umysł zdążył nadążyć. Gdy zebrali się na zewnątrz, wyraz twarzy Doyle był ponury, pozbawiony zwykłej arogancji. To nie są ćwiczenia, powiedział. Jego głos niósł się po placu. Lokalna milicja przełamała perymetr w nocy. Jesteśmy w stanie gotowości, dopóki nie przybędą posiłki. Do tego czasu utrzymujemy ten teren. Te słowa uderzyły mocniej niż jakakolwiek obelga, którą rzucił w jej stronę. Prawdziwe zagrożenie, prawdziwe niebezpieczeństwo. Elena przeskanowała twarze swoich kolegów. Strach, niedowierzanie, niewypowiedziane pytanie, czy jesteśmy na to gotowi?
Doyle szybko przydzielił stanowiska, wykrzykując rozkazy. Jego głos był pewny, ale oczy ostre. Elena została umieszczona z oddziałem strzegącym wschodniego perymetru, sekcji najbliżej linii drzew. Noc była ciężka od ciszy, przerywanej jedynie szelestem liści i odległym trzaskiem strzałów. Elena kucała za workami z piaskiem, karabin trzymała pewnie, ale dłonie miała śliskie od potu. Jameson szepnął obok niej: pierwsza prawdziwa walka. Gotowa? Przełknęła ślinę i skinęła głową. Gotowa czy nie, to się działo. Pierwszy atak nadszedł nagle i brutalnie. Z drzew wyłoniły się cienie, błyski z luf oświetlały ich sylwetki. Strzały rozdarły powietrze. Elena nacisnęła spust, karabin szarpnął ją w ramię. Wybuchł chaos, krzyki, eksplozje, gryzący smród dymu wypełniający jej płuca. Działała instynktownie, wydając rozkazy, kierując swój oddział do osłony, odpowiadając ogniem z precyzją. Ale milicja nacierała mocniej, ich liczba była większa niż oczekiwano. W pobliżu wybuchł granat, wyrzucając w powietrze ziemię i ogień. W uszach Eleny dzwoniło, obraz się rozmazał. Zmusiła się, by wstać, serce waliło jak młotem. Wtedy go zobaczyła, Doyle przygwożdżony za zawaloną barykadą, z krwawiącą nogą, a wrogowie się zbliżali. Na uderzenie serca zamarła. Wahanie, o którym ostrzegał ją Doyle, wróciło do jej piersi. Jej umysł krzyczał z wątpliwości. Jeśli pójdzie mu na pomoc, może nie wrócić. Ale jeśli tego nie zrobi, będzie po nim. Zacisnęła szczękę. Koniec z wahaniem. Z gardłowym okrzykiem chwyciła miotacz ognia ze stojaka. Broń rzadko używaną w prawdziwej obronie. Ciężką i nieporęczną, ale niszczycielską. Zakładając go, rzuciła się w dym. Świat skurczył się do ognia i ciemności. Uwolniła potok płomieni. Noc wybuchła rykiem gorąca i światła. Milicja rozproszyła się z krzykiem, piekło zmusiło ich do odwrotu. Przez chwilę nie była już tylko rekrutką, była ścianą ognia, linią, której nie mogli przekroczyć. Dotarła do Doyle'a, wciągając go za osłonę, podczas gdy kule świszczały nad głową. Jego twarz była blada, wykrzywiona bólem, ale jego oczy spotkały się z jej oczami z czymś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Szokiem i może nawet szacunkiem. Torres wycharczał, ale słowa uwięzły mu w gardle. Zignorowała go, skupiając się na swoim oddziale.
Trzymać linię! Krzyknęła. Jej głos był silniejszy niż kiedykolwiek. Rekruci zebrali się, ośmieleni jej postawą. Razem odparli napastników, aż w końcu przybyły posiłki, oczyszczając perymetr. Gdy nastał świt, pole bitwy było poranym krajobrazem dymu i ciszy. Liczono ofiary, opatrywano rany. Elena siedziała oparta o worek z piaskiem, wyczerpana. Miotacz ognia spoczywał obok niej, jak śpiąca bestia. Doyle został zabrany do medyka z zabandażowaną nogą. Jego duma została zniszczona nie przez upokorzenie, ale przez przetrwanie zawdzięczane właśnie kobiecie, którą próbował złamać. W obozie rozbrzmiewały szepty. Jej imię wymawiano teraz inaczej, już nie jako przedmiot żartów, ale jako tej, która odwróciła losy bitwy. Elena nie czuła triumfu, który sobie wyobrażała. Ciało ją bolało, a umysł odtwarzał każdą chwilę. Wahanie, ogień, krzyki. Zmierzyła się ze strachem, ale jego cena była wysoka. Tej nocy Jameson siedział obok niej w milczeniu przez długi czas, zanim w końcu powiedział: Uratowałaś nas. Nie zapomnij o tym, gdy nadejdą koszmary. Elena nie odpowiedziała. Wpatrywała się w ciemny horyzont, wiedząc, że bitwa zmieniła więcej niż tylko to, jak widzieli ją inni. Zmieniła to, jak widziała samą siebie, a jednak wiedziała, że ostateczne rozliczenie z Doylem wciąż na nią czeka. W ambulatorium pachniało środkiem antyseptycznym i spalonym materiałem, przypominając o nocnej przemocy. Elena stała przed pokojem Doyle'a, jej buty ciężko stąpały po podłodze. Nie planowała tu przychodzić, ale po obozie krążyły plotki, że o nią pytał. Ta myśl ją niepokoiła. Przez miesiące był jej dręczycielem, cieniem, który ją przygniatał. Teraz z nogą w bandażach i pękniętą dumą zastanawiała się, czego chce. Gdy weszła, Doyle leżał podparty na łóżku, blady, ale przytomny. Uśmieszek, który zwykle wykrzywiał jego usta, zniknął. Przyglądał jej się w milczeniu, jakby szukał słów. W końcu jego głos przerwał ciszę. Powinnaś była mnie tam zostawić. Pierś Eleny ścisnęła się. Nie jestem kimś takim, powiedziała spokojnie. Zaśmiał się gorzko, krzywiąc się z bólu w nodze. Jesteś silniejsza niż sądziłem, silniejsza niż większość z nich. Zamilkł, a jego oczy stwardniały. To nie znaczy, że się myliłem. Wahanie wciąż w tobie żyje, widziałem to. Zacisnęła pięści. Stare ukłucie jego słów powróciło, ale już nie raniło tak samo. Może i tak, przyznała. Ale wahanie to nie słabość, to człowieczeństwo. Różnica polega na tym, że nie pozwalam, by mnie kontrolowało. Ostatniej nocy zdecydowałam się działać, nawet gdy strach próbował mnie powstrzymać. Na tym polega siła. Nie na udawaniu, że nie czujesz strachu, ale na przechodzeniu przez niego.
Po raz pierwszy Doyle nie miał odpowiedzi. Odwrócił wzrok, zaciskając szczękę. W tej ciszy Elena zdała sobie sprawę, że nie potrzebuje jego aprobaty. Już udowodniła swoją wartość, nie jemu, nie nikomu innemu, ale tej części siebie, która kiedyś wierzyła, że tu nie pasuje. Kilka dni później oddział zebrał się na odprawie. Dowódcy chwalili rekrutów za ich odporność, wyróżniając działania Eleny podczas obrony. Gdy wypowiedziano jej imię, sala wypełniła się aplauzem. Spojrzała na Doyle'a po drugiej stronie sali. Nie klaskał, ale też nie szydził. Jego milczenie było teraz inne, zabarwione niechętnym uznaniem. Po spotkaniu Jameson trącił ją łokciem. Dobrze się czujesz, co? Satysfakcja. Elena uśmiechnęła się lekko. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że wiem, że się nie złamałam. Ale w głębi duszy chodziło o coś więcej. Chodziło o każdą wyszeptaną wątpliwość, którą zniosła. Każdy śmiech za jej plecami. Każde słowo, które Doyle rzucał jak ostrze. Chodziło o pokazanie im wszystkim, że dziewczyna, po której nikt się nie spodziewał sukcesu, może nie tylko stać z nimi ramię w ramię, ale i prowadzić ich przez ogień. Tej nocy sama obchodziła perymetr, obóz był cichy pod gwiazdami. Myślała o słowach swojego ojca, o niedowierzaniu w jego głosie, gdy się zaciągała. Myślała o pogardzie Doyle'a, o tym, jak kiedyś jej koledzy patrzyli przez nią. A potem pomyślała o chwili, gdy wkroczyła w dym z miotaczem ognia, a strach wypalał się, aż pozostała tylko determinacja. Szepnęła w noc, jakby do duchów swojej przeszłości. Ostatnia linia obrony upadła, dopóki się nie pojawiłam. Słowa zawisły w powietrzu, nie jako przechwałka, ale jako prawda. Znalazła swoje miejsce nie dlatego, że udowodniła, że wątpiący się mylili, ale dlatego, że udowodniła sobie, że miała rację. Od tego dnia Elena Torres nie była już rekrutką, którą inni nie doceniali. Była żołnierzem, który stał w ciemności z ogniem w dłoniach, który stawił czoła strachowi i wykuł siłę z jego cienia. I chociaż miały nadejść kolejne bitwy i kolejne blizny, wiedziała jedno z niezachwianą pewnością. Nikt już nigdy jej nie uciszy.